Ej, przepraszam, gdzie są hostessy? Kurczę. No jeszcze nie ma, no.
Piździ ty, przepraszam, ale piździ jak sam skurwysyn. Rzadko przeklinam, ale musiałem to głośno powiedzieć. Co jest, ty lecę, ty.
Jak zejść teraz pod mapę? Musimy jakoś pod mapę zejść.
Wypierdalamy z mapy.
O, patrz. Nową mapę dodali w C S dwa.
Zajebista.
Patrz, i mam...
Bezbłędna, niesprawdzona.
Kurwa, a co to jest w tym czarnym tunelu, ty? A, nie ma nic.
Kurwa. Nie, do góry to daje. To trzeba dać pod biurko, żeby nam skumulowało się ciepło pod biurkiem, wiesz?
No, już dżungla jest. Co jest?
Zostaw mi, kurwa!
Pierdoli mu.
<laughs> Ty, ale dobrze ten C T dostał, co?
No.
Ty. Dawno nie widziałem tego heada, to mi spadał jeszcze z
Kurwa.
Masz dużo skinów i chciałbyś je wymienić na jakiś fajny przedmiot, a dodatkowo nie stracić na prowizji strony. Tak się składa, że przy pierwszych trzech wymianach na Pirate Swap z kodem Uniwersum otrzymasz bonus, który jest dobierany odpowiednio do wartości transakcji i może wynieść do dziesięciu dolarów. Zaznacz skiny, które cię interesują i gotowe. Oferta wymiany przychodzi w mgnieniu oka. W sytuacji, gdy brakuje ci skinów do dokonania wymiany, możesz skorzystać z opcji doładuj saldo. Wystarczy wybrać kwotę oraz jedną z dostępnych metod płatności. Co ważne, używając kodu Uniwersum zyskujesz trzydziestopięcioprocentowy bonus do depozytu, dzięki czemu otrzymasz znacznie więcej pieniędzy na skiny. Dodatkowo na stronie znajdują się giveawaye i zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe dolary do wymiany.
Zapisz. Nice. Brawo, ładnie.
Daj mi ten drugi podgrzewacz.
Czemu? Masz jeden.
Dobra, nie, kurwa.
Nie słyszę.
Co?
Kurwa, tu trzy osoby są z lewej.
Zbączyłem się troszkę.
Po Polaku wyjeżdżam, kurni.
Ja też.
Tutaj flesza.
No dobra, no dalej do mnie strzela.
Idioto jebany, to ja byłem!
Ej, ja myślałem, że to kurwa ten gościu jest, ty!
Ja pierdolę.
Kurwa, lecą, to, Tomek na mnie.
Zaraz dostaniesz z premiera.
Kurwa, myślałem, Tomek, że to, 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 to ziomek był, wiesz.
No, ziomek, ziomek.
Czterech, czterech przed długą.
Czterech przed długą.
Gol!
Ojcze dyrektorze, co się stało?
Jeden, jeden emeryt odpadł z wycieczki. Pedał PEVOROWI odpadł.
Tak?
No, urwał się. Urwał się pedał, no niestety.
Ale nie będzie jechał?
No jak? No nie ma jak przyczepić. Podjedź, zobacz.
Co się stało?
Pedał się urwał.
Idę zobaczyć to, Jarek, może? A jak napluje, jakby tam...
No może.
Dam mu swój jeden. Damian! Ja myślałem, że Jarek cię wyzywa, a tobie pękł... Je... Poboczem jechałem, spokojnie.
Ja nie mam jak jechać już.
Info do tego bynia. Niech Torksa przywiezie.
Zejdź ten z...
Nie, to jest imbus. Takiego imbusa potrzebujemy.
Daj mi to, kurwa. Coś ty kurwa narobił.
No taki rower, żeby
Cały czas jesteśmy z tyłu i znowu jesteśmy z tyłu, teraz przez ciebie. Kurwa mać, no zawsze coś.
Jadą, kurwa, chuj.
No jednym nie dasz rady pedałować?
No, a to... Chcesz, to się zamienimy. Nie tak. No jak ja będę... No nie...
No jak?
Ten widz to nie wiem, czy on tu dojedzie.
On już wyłączył stream, on chciał zdjęcie tylko.
Nie tak, debilu.
No jak kurwa nie tak?
No jak będę kręcił, no? Dwiema naraz będę w wózku?
No czemu nie?
No kurwa.
Kurwa, no to teraz już...
Dobra. Na trzy, dwa, jeden, Pago Knur. Raz, dwa, trzy.
Pago Knut. Ja P D.
No nie grałem jeszcze w C S a w takich warunkach, słuchajcie. Mam na sobie koszulkę, bluzę, sweter, kurtkę. I brakuje mi czapki i rękawiczek jeszcze, bo w palce zimno. Sprawdźcie sobie, słuchajcie, piszcie sobie na Google pogoda Giżycko, zobaczcie, jaka jest obecnie temperatura i wyobraźcie sobie, że u nas tutaj w sali jest dokładnie taka sama temperatura jak na zewnątrz. W nocy dwa, no dokładnie, no.
Jednak od jednej strony, tylko od ale już jest reakcja G dwa, no bo widzimy, poleciały te granaty, Hades daje informację, daje znać, daje też fraga, jednego, drugiego, Hades walczy, może nawet to zakończy, nie, jednak snax lub TaZ, więc Polacy, jestem spokojny, dwóch na jednego i mało czasu dla rywala.
No i tak, tylko pięć sekund, musi Safe odkładać bombę, no i teraz tak naprawdę rundę przegrał TaZ już na plecach. No, starali się złapać midę zawodnicy C T, tutaj flash na Olka. Moment wyłączony, chociaż TaZ włącza się do akcji. No i teraz Hades z trafieniem, Safe blisko, ale od okna, dwójkowy wyjazd snax, proszę bardzo!
Polacy rządzą!
Ależ pomysł ze strony G dwa. O, tak mam wrażenie, że takiej inicjatywy w C T to nie było od czasów Niko w ekipie G dwa eSports, prawda?
Polski trójkąt bermudzki, można by powiedzieć, teraz zastosowany na Anciencie.
No tak, i ten, i ten trójkąt właśnie się przesuwał razem, cały szyk defensywny, no był taki pomysł, żeby zaatakować i teraz dojazd rywala, by ostatecznie domknąć mapę The Ancient wynikiem trzynaście do ośmiu, no i TaZ zadowolony.
Dawaj, dawaj.
Proszę bardzo. Bardzo dziękuję. Mam status bezpiecznego kierowcy. Dobra, kurwa. Ej, tu bym mógł mieszkać. Bez kitu. To jest mój klimat teraz. Jezioro. Jezi- to mi się marzy. Zieleń, natura, jezioro, domeczek, mefon.
Halo, halo, witam serdecznie, z tej strony Piotr Izak Skowerski, a przed nami spotkanie polskiego G dwa. To dopiero niespodzianka, bo przecież G dwa miało grać w składzie z Hadesem, ale i Hunterem, a Huntera podczas tego spotkania zabraknie. Nie dostał wizy i zastąpi go Wiktor Taz Wojtas, więc obecnie mamy polskie G dwa, polska flaga przy nazwie. Oj, to będzie kolejny kawał dobrej historii do napisania. Obecny G dwa to bardziej stare Virtus Pro niż G dwa, po prostu. Bo i snax, i Taz przecież po raz kolejny skrzyżują pistolety, po raz kolejny będą razem, wspólnie walczyli o zwycięstwo, a więc popatrzmy na pierwszą rundę. Jak sobie poradzi Taz? Jak się wkomponuje w zespół Hades, bo przecież to nie jest łatwe zadanie. Zastąpienie Monesiego, najlepszego prawdopodobnie snajpera na świecie, ale Hades nie takie challenge lubił, nie takich challenge'ów się podejmował, więc sprawdźmy pierwszą rundę. Hades przed okazją na bombsite, a Hades jeden headshot trafiony, teraz jednak powalony, ale Taz już się pojawia na posterunku, dwie eliminacje, Taz, kolejny headshot i to już tylko jeden z zawodników po stronie Mibro, ale ten powalony na ziemię. Snax tę rundę kończy i mamy rundę pistoletową dla polskiego G dwa.
Dobrze było?
Mówią, że lepiej niż w studiu.
A, czyli można komentować.
A ktoś zapytał na czacie, już grają? <laughs>
No tak, tutaj widzę, widzą meczek, tutaj przecież nie mówię, o kurwa, to już?
Jaro, ile kiełbas zjadłeś?
Gryza.
Ta.
Na razie gryza tylko.
Nie.
Poważnie. Ale jak jesteśmy na Gay Campie, to twoją kiełbachę jeszcze opierdolę.
<laughs> Ale to się nie najesz, Jarek.
O,
<laughs>
<laughs> deser.
Trzeba będzie do Pawła zajechać jeszcze.
O, Paweł tam w saunie czuje.
Kurde, będzie Saju żałował, coś czuję, że nie pojechał.
Nie, on, on sobie czas zorganizował. Sauenka.
Nie tu chcą podchodzić terroryści. Podejście jest pod snajpera, no ale na ten dystans to Safe sobie może łatwo radzić, a jak nie on, to będzie miał asekurację, ale jakie kłopoty, TAZ, co za wyjazd! No i można teraz jechać w kierunku bombsite'u, Exit jeszcze walczy. Potrzebny teraz refrag G dwa, ale ten się pojawia, Heavy God trafia, Insani próbuje to wszystko ratować, ale to jest dwóch na dwóch, tu można myśleć o podłożeniu bomby.
Oj, Hades wcelowany za W P asekurujący kolegę. Tani też jakby o tym wiedział. No i teraz Olek musi trafić. Olek trafia! A więc mamy dwóch na jednego Insani. Jego pozycja była znana. Przeskoczył po głowie Snaxa Insani.
Słyszał.
Nie wiem, czy zdaje sobie z tego sprawę. Chyba tak, dorzucony granat, ale też bardzo sprytnie snax. No i ten wykorzysta rozbicie smoka. Zadowolony Janusz, bo tak ograł swojego rywala. Chyba sam powiedział, że no Insani przeskoczył mu przez głowę.
Easy kill, bro. Now me one kill this round, you zero, bro.
Na bombie, Tomek.
Zabił cię gość?
No zabił mnie, no.
Dobra, kikujemy go.
You zero kill, man.
Kikujemy, kick, kick, kick this shit.
Why you zero kill, man?
<laughs>
Yeah, F one, F one.
Bro, are you in a lab? You playing a coffee shop?
Tom.
Kurwa, chłop. Yeah, I'm in a coffee shop.
Yeah, yeah, yeah.
Your boyfriend as well.
<laughs> On gada.
Tomek, mnie kikujesz.
A wy, to ty byłeś? Ja pierdolę, przecież to ty!
Dobrze, kurwa, nie muszę się męczyć. Nie muszę się męczyć. Graj, Tomek, ze swoim kumplem.
Ej, ja myślałem, że ch- typy chcą wyjebać ty, że to ty głosujesz. Ja pierdolę. <laughs> Gdzie on poszedł, kurwa? Graj, z- graj za mnie, gadaj do nich. Gadaj do nich, kurwa, będzie beka. Dawaj.
Znaczy, daj mi tylko słuchawki, ty
No.
Dawaj gadanie. Zura! Zura, you bot.
Yes.
You know?
What?
Zura, you fucking shit.
What? Hyper, you are there? What the fuck?
Yes.
What the fuck? Get shit on noob.
I'm in your mind, you fucking bot.
Shit on noob. Shit on noob.
Gościu w szoku, kurwa. <laughs> I'm gonna ban you, Zura. In next match, you're gonna get ban. We need buy new account in next match.
Your dad work at Valve?
Yellow, a flash.
Your dad work at Valve?
Flash yellow.
Kurwa, gościu osrany, masz.
<laughs>
Ile jajek jesteś w stanie ojebać naraz? No, dawniej to jadłem kurwa jajecznica, bo na przykład jajka sadzone, to nie wiem, na przykład w jajecznicy byłem w stanie zjeść więcej, nie? Bo na przykład piętnaście, osiemnaście jajek byłem w stanie zjeść, a sadzonych to tak z dziesięć.
Już przygotowany w ciemni, no już ten palak nie będzie do niego bolesny, więc też y, sprytnie ustawia się snax, sprawdzony bombset, tak się przynajmniej wydaje, a snax po prostu poczekał do samego końca, teraz plant, ale snax może już wychylać, no nie, snax?
O, co? Co? Ojej, ojej, to, to, to jest ciekawe.
Mm.
No.
Niesamowite, że snax wychyla, widzi na ekranie trzech rywali, ale nikogo nie zauważył.
O, nie spodziewałem się tego jeszcze. Problemy TaZ, chociaż jedna eliminacja jest. Hades, no czy on da radę? Ma blisko jeszcze kolegę, przepraszam, miał kolegę blisko, zostaje sam jeden na dwóch, ale tego czasu jest coraz mniej, no sam będzie przebijał od strony Smoke'a, ale to chociaż jedna eliminacja szybka jest potrzebna, Smoke, ale ta paka dalej, ta paka jest problemem cały czas w przypadku G dwa. Klacz!
Wszystko w rękach Taza. Widzieliśmy, clutching dziewięćdziesiąt pięć.
To naprawdę statystyka, która przemawia za Tazem, chociaż Insani słyszał, już wie, z której pozycji przyjdzie Taz, ten jednak wycofał defensywnie, no i Insani jest przekonany, że rywal jest bliżej, a Taz, o, z obiegówką jeszcze na tym poziomie.
Oj. No to już totalnie chce ograć.
to Insani, zobacz, on walczy z Tazem, a jego to nawet nie ma. <laughs> Zobacz, jak Taz go ograł. Oj, zdaje się, że jednak się spotkają pod celownikiem, a i Taz jednak!
ojej. Tak, górą
A więc ta statystyka clutching u Taza jeszcze może podskoczyć. Teraz już na poziom stu chyba, bo Tak zakręcił Insani, on już zwariował.
sto pięć.
Nie, on tu jest ta, jakieś kino się robi akcji. O, czekaj, coś mi...
Mateusz.
Tak.
Kto by się spodziewał, że połamie pedała, nie?
Nie wiem, w ogóle... W ogóle w życiu bym nie powiedział, że ty dasz radę pedała połamać. Kurwa, jakby mnie ten jebnął, to amen. Ty, przecież prawie on na czołówkę wjechał. Co on robi tym tirem?
Jest. Z dwóch wyszło. Jeszcze za pięć. Za pięć i mała.
To się zrobię.
Eska.
Brawo, brawo, kurwa.
Ale kurwa dałem, ja ale.
Ej, kochanie.
W końcu oddała ta broń jebana dla...
Ale kurwa bomby.